Czy wiesz, że dwóch facetów uratowało się przed eksmisją, wynajmując materace dmuchane, i teraz są wart 75 miliardów dolarów? W 2007 roku Brian Chesky i Joe Gebbia mieszkali w przemysłowym lofcie w San Francisco za 1150 dolarów miesięcznie. Ich konta bankowe były praktycznie puste. Nadchodziła konferencja designu, która zalała miasto tysiącami gości bez miejsc w hotelach. W desperacji wpadli na pomysł wynająć materace dmuchane w swoim salonie za 80 dolarów za noc ze śniadaniem. Stworzyli prostą stronę internetową Airbed and Breakfast. Pierwszymi gośćmi byli 40-letni pięcioletni Hindus i 30-letnia pięcioletnia kobieta z Bostonu. Na śniadanie podali Pop-Tarts i kawę, jak obiecali. Zarobili 240 dolarów, co uratowało ich przed eksmisją. Ten desperacki plan przetrwania stał się Airbnb. Dzisiaj firma jest warta ponad 75 miliardów dolarów i zrewolucjonizowała globalną branżę hotelarską. Czasem najlepsze pomysły rodzą się z największej desperacji.